Już dobrze. Nie chciałem cię skrzywdzić. Już po wszystkim. Obiecuję. Fen? To ty? Dobry piesek. Wiem. Też tęskniłem. Nie wiedziałem, czy to zadziała. Udało się!
Siad. Jak to jest możliwe?
To magia gigantów. Uczyłem się jej.
W Asgardzie?
To nie ma z tym nic wspólnego.
Kolejne sekrety.
Nie. Obietnica. Obiecałem, że jej dotrzymam. Tak samo jak ty mamie. Czasem warto mi zaufać.
Do domu.